Cześć, nazywam się Emilian Popow i działam na terenie Szczecina jako prywatny agent nieruchomości. Zanim zacząłem współpracę z Adamem, korzystałem z usług innej agencji marketingowej, z której niestety nie byłem zadowolony. Reklamy były monotonne, brakowało im świeżości. Adam i jego zespół natomiast robią wszystko, żeby reklamy docierały jak najlepiej do potencjalnych klientów. Jeżeli któraś reklama nie spełnia oczekiwań, zaraz zastępowana jest inną. Na bieżąco analizujemy i konsultujemy reklamy oraz ich rezultaty, a efektem naszej współpracy jest aktualnie sześć podpisanych umów na wyłączność. Kolejne są też już w drodze. Dzięki współpracy z Adamem trafiamy do klientów, którzy są świadomi i zdecydowani na skorzystanie usług agenta nieruchomości. Omijamy klientów, którzy podczas zimnych telefonów po dwóch sekundach rozmowy rzucają słuchawką. Więc jeżeli ktoś z Was zastanawia się nad współpracą marketingową z Adamem, to osobiście mogę polecić i również zagwarantować efekty w postaci podpisanych umów na wyłączność. Dzięki i do usłyszenia. Cześć!